Tak jedziemy i jedziemy. Taka pusta droga. Jakby cisza przed burzą. Weź no się zapytaj, jak tam dróżka na Piotrków.
Guten Tag, wie ist die Fahrt nach Piotrków?
Proszę powtórzyć pytanie.
Vielen Dank für Ihre Antwort. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag. Tschüss.
No i jak tam?
Nie ma.
Witam serdecznie w poniedziałkowy poranek dwudziestego czerwca. Postanowiłem, że jest widno, jadę rano, to coś nagram, a dlatego, że będę jechał taką wąską trasą z Opoczna, to jest taki odcinek z Opoczna do Rawy Mazowieckiej, to jest jakaś żółta siedemset dwadzieścia sześć, o właśnie, i to jest najwęższa droga, którą ja dość często jeżdżę, bo jak wracam z Warszawy, no to do bazy jak jadę, to sobie właśnie tędy przejadę, ale będzie ruch. Będę się musiał często zatrzymywać i przyspieszać i zwalniać. I właśnie o to chodzi, że tą drogą jak jadę, jeżeli ważę powyżej szesnastu ton, to nią nie jadę. Z racji tego, że muszę właśnie cały czas się rozpędzać i przyspieszać, bo zaraz zobaczycie, jak ona się zwęzi. A tak do dwunastu ton, no to nią jadę, a tak pomiędzy dwanaście a szesnaście to się zastanawiam. I często wtedy wychodzi, że nią nie jadę. Ale czasami jadę. No i tak właśnie postanowiłem nagrać odcinek, żeby wam pokazać może coś za dnia. Jest widno, bardzo ładna pogoda, ciepło już z rana, dziewiętnaście stopni to dla mnie już jest maks, bo powyżej dwudziestu to dla mnie już jest za gorąco, a szczególnie w kabinie, a szczególnie jak mam spać iść w dzień, tak jak dzisiaj na przykład, no to już będzie kiepsko. Jadę gdzieś tam w okolice Warszawy rozładować, wiozę jakieś psie i kocie żarcie chyba. No i to jest właśnie to, czego nie lubię. Znaczy lubię zaczynać w poniedziałek rano, no tak jak jest teraz. Zacząłem tak przed szóstą, o piątej czterdzieści siedem. Na miejscu będę około godziny ósmej. No ale co? Rozładuję się i muszę właśnie iść spać po to, żeby odbyć tą pauzę. Założę czapkę, bo mi gdzieś stoi kłoza, nie chce mi się poprawiać. No i później muszę się wypauzować te jedenaście godzin, czy tam ileś. No bo pewnie coś szefu znajdzie na wieczór, nie? No to akurat, jeżeli zajadę na ósmą, No to nie sądzę, że do dziewiątej mnie zdejmią, może do dziesiątej. No i na dwudziestą pierwszą no to znajdzie mi coś pewnie do Wrocławia albo Sosnowca. Oby. Będzie fajnie. No. A jak nie, to będę się kołował. No i właśnie będę musiał iść spać, jak już będzie gorąco. To jest to, czego najbardziej nie lubię. Najbardziej nie lubię jeździć, chociaż jeździłem tylko raz w lato, a już się zaczyna lato. I nie lubię z tego względu, że no nie mogę spać w dzień, jak są te upały. No okien nie otworzę, bo będą z jednej i z drugiej strony, już chyba o tym mówiłem, hałasować, nie? A jeszcze ostatnio zauważyłem, że tam gdzie jeżdżę i tam gdzie gdzieś stoję w okolicach, to pełno Turków jeździ, a Turki, no to przecież nie dość, że się drą i przez telefon i między sobą, to jeszcze przecież smażą w tych paleciarach, te kuchnie sobie porobili. No i weź otwórz okno, nie dość, że zapachy, chociaż zapachy fajne tam lecą, mówię o jedzeniu. No ale te hałasy i to wszystko, a to podjedzie jakiś man z tą sprężarką dmuchającą, a to jakiś Mercedes z tą cholera wie z tym skrzypaniem, a to jakiś nie wiadomo co. No nie da się spać. Zamkniesz szyby i, i lufcik, no to przecież pięćdziesiąt stopni w kabinie, nie da się oddychać. Nie dla mnie jest to lato. Są dwie rzeczy, które nie podobają mi się w całym tym transporcie, czy tam byciem kierowcą, czy jak to się tam nazywa. To upały, chodzi mi o spanie, no i oczywiście ten brak miejsc na parkingach, nie? To są dwie rzeczy, które mnie denerwują. A i tachograf. Reszta da się przeżyć, a nawet jest fajna. Na przykład byłem ostatnio na urodzinach u kolegi i ze dwa razy tam śpiewałem sto lat i tak głośno, nie? I straciłem głos.
A teraz słuchaj, musimy poważnie porozmawiać. Je...
Aż się boję.
Wiesz, jakie są czasy.
Kurwa!
Jest nowy sezon, nowe porządki robimy, nowy ład. Dobrym jestem szefem.
A.
Płacę zawsze, nie? Od razu.
Tak, tak, od razu.
Mało, ale od razu.
Mało, bo mało.
Ale, ale jakbym ci zapłacił po trzech miesiącach, to i tak jest inflacja, jeden chuj. A tak to możesz zainwestować od razu.
Tak.
O, a teraz w ogóle ci nie będę płacił. Gdzie pracujesz?
<laughs> Nieważne.
W Norwegii? A sołtysem jesteś?
Jestem.
To jesteś p***owcem. A co twój premier powiedział? Masz się dzielić Norwegii. I takie, taki jest nowy ład.
No i później na drugi dzień zajeżdżam na wesele, no i dzień dobry! No i co sobie młodzi mogą pomyśleć, nie? No kamerzysta zachlał pałę, przyjdzie do nas na wesele i nagra nam Film będzie do dupy i na wsi będą gadać.
Patrz, jak se myślał.
Dawaj mi
Jak se myślał, że szefu będzie jechał.
setkę.
A chuja! Moje.
Ale ja, wiecie, nauczony doświadczeniem w ogóle, chodziłem po tych weselach i zauważyłem, że tam zawsze, wiecie, ustawią te stoliki, wszystko, porobią im te wizytówki, czy jak to się tam nazywa, z imieniem i nazwiskiem, kto ma siadać. I zawsze najbardziej przerąbane to mają seniorzy, ci najstarsi to już w ogóle, bo ich zawsze sadzają gdzieś na rogu, na samym rogu, przeważnie koło kapeli, albo jak nie koło kapeli, to jak kapela może ma gdzieś scenę dalej, no to no kiedyś kapela, no to wiadomo, tam cymbałki, bębenek, jakaś tam gitarka, czy coś, czy akordeon. Później tam nagłośnienie, a teraz no to nagłośnienie musi być jeszcze na sali siedzącej, bo melodyjka gra, jak tam jedzenie jest czy coś, no to tam z pendrive'ika jakaś melodyjka leci. No i głośniczek jest, właśnie przeważnie koło tego dziadka albo babki, w rogu tam jest głośnik. O, oprócz tego tam jakieś ledy i coś tam im mruga w oczy, jest głośnik, ledy i naprzeciwko nich zawsze jest klimatyzacja. No i te dziadki siedzą tam. Wszystko jest przeciwko nim tam wtedy, nie? Nie dość, że im wieje, to jeszcze im wyje i jeszcze ich razi, nie? Tam nie wiem, tam wnuczek czy coś siedzi. Ej, dziadziu, Padziu, dziadziu, okej, dziadek tam. A, to okej, to siedź dalej, nie? No tak, tak to wygląda. No i ja wiem, że tak jest i mimo to, jak poszedłem na te urodziny do kolegi, nie było żadnych wizytówek i sobie usiadłem na rogu naprzeciwko klimatyzacji.
To nie są żarty.
Ja ogólnie nie lubię, mało używam, chyba że jak jest naprawdę wielki upał, ale to tylko tak, nie to żeby wiało mi w łeb, bo zaraz tak samo gardło będzie mnie bolało, tylko tak sobie ustawię, żeby nie było upału, ale też żeby mi nie leciało po mnie tym lodem. A tam usiadłem naprzeciwko, w czoło mi wiało. Nie wiem, dlaczego to zrobiłem. To mówiłem tam do kolegi, mówię, no jutro to już będzie po mnie, nie?
O.
No i później były takie efekty. A, miałem pokazać wam najwęższą drogę, a na razie jadę normalną, bo ona się dopiero zaczyna od Inowłodza. Od miejscowości Inowłódz do Rawy jest taki wąski odcinek. Może będę miał w tym czasie jeszcze coś do powiedzenia.
Ja już tak. Prawie wszystko już zrobiłem, co miałem zrobić. Tak, lampę stukłem. Lusterko mi stukli. Pod zakaz wjechałem. Gdzieś tam w jakąś wąską dróżkę, żeby mieć później problem z wyjechaniem, też zaliczyłem. Jechałem w śniegu, w gradzie, w deszczu, w słońcu. Spałem w krzakach na mopie, na firmie i przy drodze. Dwoma różnymi ciężarówkami jechałem. Najpierw manem i teraz manem. No i to spalanie nawet ostatnio miałem. Aha, spalanie to ostatnio miałem dwadzieścia i kończył się miesiąc. Tak jak teraz właśnie kończy się miesiąc. I spalanie miałem dwadzieścia cztery i trzy z tendencją na jedno oczko w dół na dwadzieścia cztery i dwa. A tu szefu dał Kraków i dwadzieścia na maksa, tam nie wiem ile tam, dwadzieścia dwie ponad tony. I od razu z dwadzieścia cztery i trzy zrobiło się po jednym takim kursie w tom i z powrotem dwadzieścia pięć i cztery. Teraz właśnie wracam z tego Krakowa, ale już nie mam tak ciężko z, z tym żarciem. A do Krakowa to wiozłem, a i nie skończyłem. Zaraz, zaraz. Najpierw skończę jedno, zanim zacznę drugie. Mówiłem o tych rzeczach, które pozaliczałem w czasie transportu. No to zostało mi jeszcze tylko nauczyć się jeździć, nie? Ale kurde, ile to czasu zajmie. Nie wiem, czy mi się nie znudzi do tej pory, nie? Eee, no i teraz powracam do tego, jak to wyjechałem do Krakowa z, tymi, z tym tonażem. Szefu załatwił właśnie, no w nocy, no to jak jeżdżę, to mówię, to przeważnie jest ta kurierka, no ale czasami jak w nocy, a czasami mi jakoś się uda, że załadują mnie o jakiejś czternastej, dojadę gdzieś tam w cztery godziny, rozładują dziewiętnasta, czy tam dwudziesta pierwsza, no to czasami szefu coś tam znajdzie w dzień. A najlepiej właśnie jakby znalazł w piątek, nie? Żebym wrócił sensownie do domu. No i tak było w tym przypadku. Znalazł mi załadunek jakiś, przepraszam, bo tu jest wąskie rondo i ostre krawężniki. I muszę uważać, żeby tam opony nie przeciąć. I tu, bo zaraz się zacznie ta wąska droga. Dobra, udało się. No i znalazł mi załadunek, ładowałem jakieś kleje takie do glazury.
dziewiętnaście palet, tam tona dwieście chyba na palecie. No i zajeżdżam na ten załadunek do tej firmy. No wiecie, w kurierce no to rampa tyłem, dziękuję. Otwieram, zamykam, wyjeżdżam. A tutaj podjeżdżam. Coś tam się dziwne wydawało, bo taka duża firma, tam wielki plac, wszystko, ale patrzę, no nie ma ramp. Palety są tam, widzę, z tym towarem, ale ramp nie ma. Wszedłem tam do biura, pani powiedziała rampa trzy. Tak się myślałem, gdzie tu jest rampa trzy? Szukam, gościa się pytam, no tam są rampy. To takie, tak jakby pod wiatą. O, zaczęła się ta droga. Yy, ta droga nie jest zła w sensie, że jakaś dziurawa czy coś do przeżycia, ale jest właśnie bardzo wąska i czasami jak się mijam z tymi autami, to jadę tak na krawędzi, że tego asfaltu z tym poboczem, które jest dziurawe, że czuję, jak mi to koło już zjeżdża na to pobocze i mam zawsze wrażenie, że ono mi się rozerwie, że ja jadę na kancie tych opon. Dobra, yy, powtarzam, yy, znowu wracam. Yy, spytałem się gościa, gdzie tu są te rampy, on mi powiedział. Wjeżdżam pod tą wiatę, a tam jak na dworcu autobusowym, kojarzę, jak kiedyś do szkoły jeździłem e, autobusem P K S-em, do szkoły średniej, to w, w Piotrkowie na dworcu tak właśnie one na ukos podjeżdżały te autobusy. I tak samo tu, to było tak jakby takie rajki i przodem się podjeżdżało. Ja mówię, kurde, no to mówię, a jak oni będą ładować tutaj? Jak oni będą ładować? Gościu podjeżdża wózkiem, daje mu te papiery. Ja mówię, no coś dobrze stanąłem? Bardzo dobrze stanąłeś, mówi do mnie, nie? Ja mówię, a jak wy będziecie ładować? A on do mnie mówi, bokiem. Sobie myślę, co? Czym? Bokiem? Jak sobie myślałem, że tak mam wyciągać tyle tych desek pomiędzy tymi, tymi i później T T jeszcze tam przesuwać i jeszcze tą linkę wyciągać i tą firankę tam rozsuwać. Ja mówię, ja samo to mi zajmie pół godziny. A ja tu mówię, on już gotowy, to ja mówię, ty słuchaj, daj nam, mówię, nie masz jakiegoś paleciaka? Weź no mi wrzuć tam na naczepę. Podawaj te palety, ja sobie to będę sam ustawiał, nie? Serio? Takie ciężkie? Ja mówię, no już wolę, mówię, to się trochę przemęczyć, mówię, jakiś trening się przynajmniej zrobić, wtedy można siedzieć, niż jak mam to rozwijać, to ja zanim to rozwinę, to, to, to mówię, to z, z nudów będziesz krzyczał na mnie w myślach, będę czuł tą presję, mówię, i ja nie jadę z Polski, nie wiem, do Francji, że kilka dni jadę i później się rozładowuję. U mnie to tam dwa załadunki dziennie albo jeden, ale pach, pach i już, no.
Wiecie, o co chodzi. Nie chciało mi się. Jeszcze mówię, ja mam ten full deski, full wszystko. Mówi, no bo u nas to się bez linek przeważnie przyjeżdżają, bez tego wszystkiego. Mówię, no właśnie. Dał mi. Mówi, jak chcesz, to ci dam. No wziąłem, podniosłem, naczepę podniosłem, tył podniosłem, na, na siodle opuściłem, zrobiłem sobie z górki elegancko. Powiem wam, że ostatnio ładowałem jakieś tam tortille, co tam czterysta kilo ważyły palety i ciężej mi się ładowało niż, niż ta tona dwieście, jak sobie ustawiłem tą naczepę, samo jechało. Ustawiłem elegancko, pół godziny i po sprawie, a obok mnie stał gościu właśnie, który rozsuwał to wszystko. Ym, I <laughs> ja wcześniej wyjechałem od niego. Szybciej on mnie załadował niż ten drugi jego z tym rozpinaniem, zaczepianiem i spinaniem z powrotem. Ja, ja już dawno wyjechałem, on tam dopiero zasuwał tą kurtynę, nie? No i wyjechałem, zajechałem do tego Krakowa, spalanie podskoczyło. No i co? I zwolnić się nie mogę, bo mówiłem do szefa, dwadzieścia cztery i dziewięć przez miesiąc i koniec, kończę karierę, bo już nie wiem, więcej już tu nie osiągnę. A on mi mówi, tak? No to będę ci dał takie ładunki, że nie będziesz miał tego dwadzieścia cztery i dziewięć. No i właśnie mi dał, nie? Że z dwadzieścia cztery i trzy zrobiło mi się dwadzieścia pięć i cztery, a zaraz się okaże, że dwanaście tysięcy przejadę i licznik mi się wyzeruje na powyżej dwadzieścia pięć i, i koniec. Dzisiaj duży ruch tu, ale tacy przynajmniej jacyś kumaci jadą, że nie blokują nawet jak ja im zjadę, to wyprzedzą, bo nieraz to tak, siedzi na tyłku metr, że czasami to nie wiem, czy, czy już gdzieś wpadł do rowu, czy jeszcze za mną siedzi, a tak ani nie wyprzedzi, a czasami mówię, jestem ciężki, no to gdzieś jak się z kimś mijam z szerszym autem i zwolnię bardzo, no to puszczam im, weź mnie teraz, masz szansę, jadę dziesięć na godzinę, wyprzedź, bo mnie to denerwuje, jak mi się to tak nie wyprzedzi i tak się wlecze za mną, a czasami są aparaty, co przede mną jadą trzydzieści na godzinę, a ostatnio to miałem w ogóle nawet traktor. Jeszcze taki wielki traktor z wielką przyczepą. I wyprzedziłem go. Ale miałem problem, bo przede mną była osobówka, która właśnie bała się ten traktor wyprzedzić. No i miałem dwa do pokonania. Mówię, kurde, no ciężko, no tutaj to, to pobocze to widzicie jakie, jakie dziurawe. No zjedź w to pobocze, to, to wyleci ci wszystko e, z tych wszystkich półek, nie? No i co? I jadę w miejsce teraz właśnie, tak sobie patrzyłem na mapkę, zanim wyruszyłem. To jest w takim jakimś dziwnym miejscu, gdzieś tam przed Warszawą, gdzieś tam w Jankach trzeba skręcić, że nie wiem, czy nie będzie właśnie problemu z tymi drogami tam, no ale z drugiej strony innych nie ma.
Jakiś dziwny dojazd jest do tej firmy. I boję się, że właśnie wjadę w jakiś zakaz albo coś, bo tak, na Google'ach patrzyłem, to puszcza mnie przez taką drogę, co mi się wydaje, że ciężarówką nie będę mógł tamtędy jechać. A i go włączyłem, to w ogóle jeszcze jakąś gorszą mnie puszcza. To już chyba Google lepszą drogę złapało niż to iGo. No to sobie włączyłem ludzika na tych, na Google, żeby się tym ludzikiem przejść i zobaczyć na tych zdjęciach, czy będzie jakiś znak, że zakaz czy coś. Ale no, ta droga wygląda beznadziejnie, ale jak przed skrętem i za skrętem nie ma żadnego znaku, ani tam piętnaście ton, ani dziesięć, ani nic, w ogóle nic nie ma. Tak wygląda, jakby można było normalnie jechać. Bo często w Warszawie jest tam zakaz niby dziesięć ton. Ja też, też nieraz jadę w takie miejsca, że jest zakaz dziesięć ton, no ale nie dotyczy tam docelowego. A tam w ogóle żadnego znaku nie ma, no i jest, to chyba będzie można wjechać, a jak nie, no to nie wiem. Nie chcę już mi się, nie chciałem się nawet już sprawdzać. Jadę po znakach po prostu, jak im się, jak się gdzieś tam wchrzanie, to będzie o czym gadać. A i chciałem pozdrowić widza. I znowu byłem w Łodzi. I też jakoś to było, że był dzień. Zajechałem do jednej takiej firmy. Się okazało, że ta firma ma trzy magazyny i oczywiście to za trzecim razem wjechałem dobrze. Najpierw wjechałem według adresu, który miałem w papierach. To było najdalej od tego prawidłowego magazynu. Później wjechałem w ten drugi, poszedłem do okienka, pani mówi, nie, to następny magazyn. Wjechałem w ten następny, okazało się, że dobrze. I tam właśnie to było chyba po rozładunku, tak, tak, po rozładunku już poszedłem po papiery. Czekam w okienku i, i wychodzą właśnie z magazynu. Wychodzi gość z magazynu i mówi do mnie, ej, ty jesteś youtuber... Jak to było? Ty jesteś tym youtuberem? Masz kanał na YouTubie, nie? Tak głośno to powiedział na korytarzu. Ja oczywiście mówię, nie, nie. Ty! To mówi, to ty, nie? Porozmawialiśmy sobie. Yy, mam nadzieję, że zdałeś ten egzamin. Miałeś mieć egzamin na kategorię C. Mam nadzieję, że wreszcie ci się udało. No i co? I pozdrawiam serdecznie. I znowu w Łodzi, nie? To chyba mnie tylko z Łodzi oglądają ludzie. Z tego wynika. I zauważyłem, zauważyłem, że mm, to przeważnie właśnie, ja się spytałem, mówię, a jak mnie znalazłeś?
A jak znalazłeś mój kanał? A mówi, wpisałem jak zdać na prawo jazdy egzamin. No i ty mi wyskoczyłeś. No i rzeczywiście, jak tak sobie popatrzyłem, to ja mam takie filmy, jak jeszcze zanim zdałem prawko, no to najwięcej wyświetleń mam właśnie z dwóch filmów, tam jeden jest kategoria C, a drugi jest C plus E. I tam właśnie mam najwięcej wyświetleń i tam chyba mnie po tytule znajdowali, bo taki tytuł, egzamin na prawo jazdy C albo egzamin na prawo jazdy C plus E. I tam, e, i tam mam najwięcej wyświetleń. A teraz to daję takie tytuły właśnie, żeby e, nikomu czasami przez przypadek nie wyskoczyły. Ten, kto gdzieś mnie przez przypadek znalazł i mnie ogląda, no przykro mi, ale widocznie może wam się podoba, więc dalej oglądają. No i to wystarczy, nie? Uwaga, bo tu mostek. Tak, tu jest znak siedemdziesiąt. Jakbym tu przejechał siedemdziesiąt, to bym wyskoczył tam nad te chmury i wylądował na tej ósemce na Warszawę. O, tu wam jeszcze pokażę, że z tej wąskiej drogi nagle zaczyna się taka szeroka, jak kiedyś oglądałem. O, pan chce, żebym go wyprzedził, ale za mną jest tutaj kometa samochodów, które najpierw ich przepuszczę. O, teraz tu, tutaj to można, tutaj jak chyba tak w Chinach takie drogi szerokie są. Patrzcie, co się dzieje. Teraz wszyscy mogą wreszcie mnie wyprzedzić, ale jeden taki jest, co jakoś nie bierze się za to wyprzedzanie. Więc niestety, panie, chciałem, dałem, ten też dał. Tutaj pan dziękuję bardzo. Każdy sobie tutaj zrobił swoją ścieżkę jak chce. I właśnie z takiej mega wąskiej drogi nagle jest taki odcinek, co samolot by tu wylądował. Może to kiedyś miało właśnie temu służyć. I tyle, kończę. Cześć, na razie. Nie dla hal, stop degradacji Podolszyna i okolic. Nie dla setek tirów dziennie zatruwających mieszkańców Zamienia Nowej Woli i okolicy.
Za siedemset metrów skręć w lewo.
Pewnie, że nie. Nie wiem, kto się w ogóle godzi stawiać magazyny tam, gdzie już stoi osiedle. No rozumiem, jak ktoś by sobie wymyślił, że sobie postawi dom tam, gdzie już są magazyny, no ale jest osiedle, domki są elegancko i nagle stawiają ci jakieś hangary, to też bym był na nie.
Zmieniam trasę.
Pamiętacie, zastanawiałem się, jak ta droga będzie wyglądać i tak właśnie wygląda. Tragedia. Dojazd do wielkiego magazynu przez osiedla, innej drogi nie ma, są dwie. W jednej jest zakaz pięć ton, w drugiej jest zakaz osiem ton, tylko że tu gdzie jest zakaz osiem ton i wśród tych krzaków, jak stoję, to widzę, że jest napisane jakoś tak trochę inaczej, że nie, nie dotyczy miejsca docelowego, tylko nie dotyczy miejsca do realizacji celu. No to niby to samo, tylko bardziej może po warszawsku napisane.
I tragedia, jak tu jechałem rano, no to tak, słoiki to do Warszawy wczoraj przyjechały, ale ci, co spod Warszawy jadą do roboty, to wszyscy jechali tymi właśnie wąskimi uliczkami. Dobrze, o, i tu na przykład jedzie tir, nie? Jak on by stał tutaj, gdzie jest narysowane, żeby stał, to ja już bym stąd nie wyjechał. O, pasy. No i jest tak, jest albo pięć ton, albo osiem ton. Innej, mówię, drogi nie ma, jakaś nowa jest, była koło tego magazynu, ale nawet jej jeszcze na mapie nie ma.
Za siedemset metrów skręć w prawo.
Jakaś nowa eska to ma być.
Następnie skręć w drugą ulicę w lewo.
Także tak to wygląda. Ja się nie dziwię tutaj ludziom, że nie chcą na przykład stop magazynów. No przecież to są domy przy samej drodze. A tu się wiecznie coś rozpędza, hamuje. Tragedia. Także jechałem po znakach. W sumie jak jechałem do tej firmy, no to było, e, że zakaz i ja oczywiście nie doczytałem na początku, co tam pod spodem pisało, bo był ruch, za mną auta.
Za trzysta metrów skręć w prawo. Warszawska. Następnie skręć w drugą ulicę w lewo.
Jakbym stanął, to bym zablokował wszystko. E, widziałem tylko, że coś tam z celem było, no to jak z celem, no to chyba okej, dobra, nara teraz. To jest zastanawiające, że potrafią jakoś znaleźć pieniądze, żeby postawić te hangary w miejscu, których nikt by się nie spodziewał, bo działka wolna, nie? Dojazdu nie ma, hangar postawią, nie? Na pewno wiąże to się z jakimiś pieniędzmi, żeby w takim miejscu postawić taki hangar. Ale już nie znajdzie się, żeby zrobić parking na dziesięć ciężarówek i kibel na przykład zwykły toj toj. Bo to nieraz jest rarytas. Nie wszędzie są.